Witajcie w cytrusowej dżungli. Długo teraz nie było odcinków, bo sezon urlopowy, więc mnie też nie było. Więc stwierdziłem, że zrobię taki ekspresowy przegląd wrześniowy. Dzisiaj jest 1 wrzesień. Nie będę wszystkich po kolei roślin pokazywał, tylko pokażę te, gdzie jakieś tam są, powiedzmy, większe zmiany u tych roślin, żeby odcinek nie był za długi i żebyście się po prostu nie nudzili. Więc zaczniemy może od kalamondyny. Ostatnio Wam mówiłem, że była taka troszeczkę wymarniała, bo miała mnóstwo mrówek, więc zająłem się tymi mrówkami. Dostała trochę więcej ziemi. Lekko była przycięta, powiedzmy, te miejsca, gdzie były suche. Było trochę czerwców, też się ich pozbyłem. W zdecydowanej większości, jeszcze tam jakieś pojedyncze może się ukryły, ale już jest znowu gęsta. Puszcza młode pędy, więc jest znowu ładnym krzewem w sumie, bo na drzewko troszeczkę jej brakuje. Kalamondyny, nie wiem, no musiał chyba sąsiadkę poprosić, żeby sobie zerwała. Ona robi jakieś tam drzemy, przeciery, bo już są stare te owoce, już nie potrzeba mi tych owoców na ten rok, a kalamondyna ma po prostu tych owoców tak czy siak mnóstwo. A tak poza tym owoce rosną. Figa też ma trochę tych owoców. Kumkwat cały czas zrywam te owoce i po prostu jest ich mnóstwo. Także mimo, że jest w gruncie, nie wiem, dopiero chyba 4 miesiące, to po prostu korona rośnie. Oliwka 2,5 roku w gruncie, już po prostu masakra. Zobaczcie, jakie się drzewo robi mimo przycinania. Cały czas po prostu rośnie. A tak z większych zmian, zobaczcie to małe pomelo, różowe pomelo, które przywiozłem w zeszłym roku z Toskanii. Zobaczcie, tu się opiera zaraz. Także jak na takie małe drzewko 3 to jest naprawdę już tak ekstremalnie. Ręka Buddy, już musiałem ją podwiązać, bo zobaczcie na te rączki. Jest ich tutaj sporo. To jest fajny widok. Ręka Buddy plus kwiatki. Także no takie drzewko też sporo, bo zobaczcie, tutaj tylko są raz, dwa, trzy, cztery, a w sumie 6. Co wam tu jeszcze mogę pokazać takich większych zmian? Tutaj trochę żółtych liści, ale do tego za chwilę przejdę. To jest kwestia automatycznego nawadniania. Ale to na koniec odcinku.
Tutaj już trochę tych owoców jest. Moje pomarańcze moro. One są takie dziwne, jajowate. Tak patrząc na wybarwienie już powinny być dobre, także zacznę zrywać, bo też drzewko troszeczkę jest obciążone nimi. Tutaj zobaczcie, grejpfrutów też jest sporo. Spróbuję się tutaj trochę poprzyciskać. Jeszcze są w miarę małe, także muszą trochę podrosnąć, pewnie się dopiero wybarwią w okresie zimowania. Czekajcie, znowu się muszę przecisnąć. Ale zobaczcie tutaj na to. Moja oliwka po prostu pędy wiszą w dół, są tak obciążone. Tych oliwek po prostu jest tutaj mnóstwo. Co mnie cieszy, mam nadzieję, że jeszcze trochę podrosną, bo chciałbym zamarynować w tym roku sporo oliwek, a jeszcze są za małe, żeby je marynować. Tutaj są oliwki, które chyba będą troszkę większe, ale jeszcze też mam nadzieję, że ta pogoda sprawi, że zdążą troszeczkę podrosnąć. Teraz ma być cały tydzień piękny, słoneczny, ma być jeszcze ponad 30 stopni u nas. Także może coś jeszcze z tego wypali, że będą większe. Limetki, czy tam limonki też ładnie rosną. Także jeszcze trochę mają czasu. Nie będzie ich w tym roku tak dużo jak w pierwszym roku, bo w pierwszym roku były grubo ponad 100. W zeszłym roku było ich pewnie około 80. No w tym roku myślę, że też będzie 70-80, ale zobaczcie teraz na to. Tutaj na tym małym pomelo, tym nowym pomelo były dwa owoce, ale jeden był na samej górze i z bólem serca musiałem jednak obciąć, bo po prostu był strasznie przygięty, nie miałem za bardzo gdzie go to podwiązać. Zobaczcie na to. Nieźle, nie? Jeszcze rośnie cały czas. Moje stare pomelo ma sporo tych owoców. Tutaj mamy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i tam jeszcze z tyłu 10. Z tych małych to już tam nic nie będzie, więc myślę, że dzisiaj chyba je przytnę, bo to już nie ma sensu i tak już nie zdążę urosnąć. A szkoda energii. Lepiej niech pójdzie w te duże, żeby jeszcze trochę podrosły i dojrzały. I jeszcze tutaj jest ta moja figa przywieziona teraz w tym roku z Toskanii. Ona akurat na razie całą energię pakuje w korzenie, bo była w tak małej donicy, że masakra. Więc przy takim drzewku jak to ta donica to była 1/3 tego, co teraz jest. Także na pewno energia pójdzie teraz w korzenie.
No, tak teraz wygląda taki ekspresowy przegląd. Aha, jeszcze miałem Wam wspomnieć na temat. A czekajcie, jeszcze pokażę Wam tutaj te kumkwaty. Też się tam przycisnę. Tak, żeby było widać, zobaczcie. Kumkwatów jest po prostu w tym roku mnóstwo. Gdzie się nie popatrzy. Patrzcie tutaj. Także codziennie parę się zrywa. Moje dzieciaki też uwielbiają kumkwaty. Pamiętajcie, że kumkwaty je się ze skórką. Najlepiej wziąć do ręki, potrzeć troszeczkę. Wtedy tak ścisnąć, potrzeć, wtedy te oleje eteryczne wychodzą na wierzch i wtedy od razu do buzi i szybko pogryźć. Dlatego, że skórka jest słodka, miąższ jest kwaśny i wtedy od razu, żeby zmieszać te dwa smaki. No i teraz jeszcze na temat tego nawadniania, ponieważ mam za sobą już dwa wyjazdy urlopowe w tym roku, gdzie nawadnianie automatyczne chodziło. Jakie są moje przemyślenia, jeśli chodzi o to? Na pewno jest to dobrą sprawą, bo no, ratuje rośliny. No, jeśli nie macie możliwości, żeby ktoś przyszedł i się opiekował waszymi roślinami, no to na pewno to wam uratuje to, ale nie da rady ustawić optymalnie nawadniania, ponieważ są dni upalne, gdzie macie powiedzmy te 30 stopni i potrzeba więcej nawadniania. Są dni takie, że macie cały dzień chmury, jeszcze trochę kropi i zero słońca i powiedzmy 20 stopni, a nawadnianie tutaj wam nie dopasuje ilości wody, więc tyle samo wody cały czas idzie. Więc w momencie, kiedy nie ma takich upalnych dni, a cały czas tyle nawadniania idzie, no to potem jest cytrus trochę przelany i tak jak tutaj widzicie te żółte liście, takie są tego efekty, te liście odpadną, także troszeczkę roślina ucierpiała, no ale już jest wyłączone to podlewanie i teraz będę sam już dozował tyle, ile trzeba. No ale uważam, że tak czy siak jest to lepsza opcja niż powiedzmy jakiś sąsiad, który miałby się opiekować przez te tydzień czy tam 9 dni waszymi roślinami, no i cokolwiek by się nie wydarzyło, czy powiedzmy jakaś sytuacja ekstremalna, że sąsiad idzie do szpitala, nie może podlać, czy powiedzmy, nie wiem, zapomni, oleje, to przez takie 9 dni upalne niepodlewane cytrusy możecie po prostu stracić. A takie nawadnianie zawsze Wam te cytrusy uratuje. Może nie będą w najlepszym stanie po powrocie, po takim długim czasie automatycznego nawadniania, ale będą żywe. Więc jeśli macie taką opcję, to na pewno nie zaszkodzi.
A muszę Wam jeszcze przyznać, że w tym roku chyba jest to najlepszy sezon, jeśli chodzi o zdrowie moich cytrusów. Wreszcie udało mi się wygrać walkę z mrówkami, więc praktycznie nie mam już w ogóle tarczników, tam jakieś pojedyncze, ale to już stwierdziłem, że w momencie, kiedy będę jakoś prawdopodobnie pod koniec października, początek listopada dawał cytrusy do szklarni, to będę po prostu pojedynczo robił totalny przegląd. Jak gdzieś zobaczę jakiegoś tarcznika, to po prostu go palcem usunę i dopiero wtedy będę, i jeszcze przemyję, powiedzmy tam porządnym prysznicem, jakby jakiś tam przędziorek się pojawił czy coś, i dopiero idzie do szklarni cytrus. Ale jestem zadowolony, jeśli chodzi o kondycję tych cytrusów. Teraz może nie wyglądają tak super, bo to nawadnianie dało im troszeczkę popalić, ale są zdrowe i jestem zadowolony. Czasem jakieś tam czerwce się pojawiają, ale czerwce nie są dużym problemem. Też wystarczy zrobić raz porządny przegląd. Jeśli nie ma mrówek i usuniemy raz porządnie czerwce mechanicznie, palcami po prostu, to też się łatwo się ich w miarę pozbyć. Także na czerwce jakoś tam chemii nie polecam. No i tyle. Mamy już wrzesień, także już niestety sezon będzie chylił się ku końcowi. Wrzesień ma być jeszcze ładny, także myślę, że jeszcze wrzesień, październik rośliny postoją na zewnątrz, a potem te delikatniejsze będą po trochu lądowały w szklarni, także na pewno zacznę od pomelo, od ręki Buddy, która pójdzie do szklarni, i potem kolejne cytrusy. Trzymajcie się, pozdrawiam.